Wielu turystów postanowiło spędzić weekend majowy w Karpaczu. Przygotowano dla nich wiele atrakcji. Barwnym pochodem prowadzonym przez jilemnickie mażoretki rozpoczął się polsko-czeski piknik rodzinny Karkonosze uczą, Karkonosze bawią.
Impreza dedykowana wszystkim naszym turystom z całego świata, dedykowana mieszkańcom i naszym przyjaciołom z Jilemnic i bardzo się cieszę, że przyjęli zaproszenie. Jest wesoło, jest fajnie. Współpraca z Czechami, czy to z Jilemnicami, czy z Pecem, no jest naprawdę wzorcowa. Życzyłbym sobie, żeby ona trwała jak najdłużej.
Bardzo miło, że Karpacz tak potrafi pięknie przygotować imprezę.
Występ mażoretek bardzo spodobał się zgromadzonej publiczności. Dziewczęta pokazały swoje umiejętności w kilkunastominutowym programie.
Na pewno się to ludziom podoba, podoba się to dzieciom, to wiemy, ponieważ coraz to nowe, małe dzieci są do nas zgłaszane. Podoba się to zarówno nam, mażoretkom, jak i widzom.
Eliszka trenuje od trzynastu lat, występuje głównie w Czechach oraz w Kotlinie Jeleniogórskiej. A jak wygląda jej typowy trening?
Najpierw jest taka defilada na rozgrzewkę, a później już konkretny utwór jest ćwiczony.
Jak na dobry piknik przystało, zadbano także o jedzenie. Na spragnionych czeskich specjałów czekały między innymi knedliki, zasmażona kapusta oraz słodkie bułeczki. Chętnych do skosztowania dań naszego południowego sąsiada nie brakowało.
W tej atmosferze, jaka tutaj ma miejsce, to ma prawo smakować.
Czeska kuchnia to pa- pana ulubiona kuchnia, czy pani dopiero próbuje dzisiaj?
Pierwszy raz w życiu, proszę panią, coś takiego jem. Czesi to jest bardzo sympatyczny naród i może po części przekładają to na rodzaj potrawy. To są oni, proszę panią, poezja.
A panu też smakują knedliki?
Tak, tak. A szczególnie ta sałatka.
A co w niej takiego szczególnego jest?
No ten smak taki, choćbym e, mięsny, to taki z, z tłuszczykiem, tak jak po śląsku, e, modra kapusta.
Na scenie usłyszeć można było między innymi Kowarską Orkiestrę Dętą, która porwała publiczność do tańca. Występy to nie jedyna atrakcja, jakie przygotowano. Były także konkursy z cennymi nagrodami.
Piknik polsko-czeski, jego głównym celem jest promocja współpracy transgranicznej. Dlatego opracowaliśmy pytania dotyczące wiedzy o Karkonoszach po polskiej i czeskiej stronie. A drugi konkurs dotyczyć będzie pomysłu na hasło promujące obszar pogranicza, pogranicza polsko-czeskiego. Hasło promujące współpracę, promujące wzajemne kontakty, integrację społeczności po obu stronach granicy.
Ale pytania chyba nie są zbyt trudne.
Nie, pytania są takie, żeby każda grupa wiekowa i przedstawiciele zarówno Czechów, jak i Polaków mogli sobie z nimi dać radę.
A co, jakie czekają na nas nagrody? Bo to chyba jest też istotne.
Nagrody są świetne. Dla dwie główne nagrody to są w pełni wyposażone kosze piknikowe. Są też nagrody pocieszenia, koce piknikowe, oczywiście z logiem Karpacza. Mamy też nagrody pocieszenia, to są drobne upominki promujące, promujące Kar- Karpacz i region Karkonoszy.
Podczas pikniku pamiętano także o dzieciach. Stworzono dla nich kącik, w którym mogły bawić się wraz z postaciami z bajek. Nie zabrakło malowania twarzy, wielkich baniek, a także balonów w najróżniejszych kształtach. A na scenie młodzi cyrkowcy zaprezentowali ponad czterdziestominutowy show, który zgromadził pod sceną nie tylko najmłodszych.
Pierwszy jest Dziadek do orzechów i to jest bajka cyrkowa. Drugą część jest Magiczna podróż dookoła świata, a trzecia jest Fire Show.
Co nam dzieciaki pokażą? Co, co, na czym, na czym
Akrobatyka napowietrzna, żonglerka, ekwilibrystyka e, i wszystkie, cała sztuka, dziedzina sztuki cyrkowej, ale w bajkach.
Burmistrz Karpacza zapowiedział, że rodzinnych festynów będzie więcej. Patrząc po frekwencji, można śmiało powiedzieć, że impreza była bardzo udana. Także nie siedzimy w domu przed telewizorami, tylko widzimy się na kolejnym wydarzeniu w mieście pod Śnieżką.